Żyjesz? Czy czasem masz wrażenie, że już umarłeś? Wiesz, że większość ludzi umiera już jako 30-latkowie, ale to nie chodzi o śmierć fizyczną, tylko chodzi bardziej o śmierć duchową. Czyli w momencie, kiedy nie realizujesz siebie, nie spełniasz się wewnętrznie, to tak naprawdę masz czasem wrażenie, że umarłeś. Chcę Ci powiedzieć o dwóch energiach. Jedna energia to jest mortido. To jest energia, która właśnie ona dąży do śmierci, ale druga to jest energia libido. Energia, która jest radością, która jest energią życia. No właśnie, i teraz odpowiedz sobie na pytanie, w jakiej energii jesteś, w jakiej energii bardzo się czujesz. Czy jesteś tym 30-latkiem, który duchowo, wewnętrznie już umarł, który nie dał sobie takiej szansy i możliwości do tego, żeby spełniać swoje życie, żyć tak jak chce? Czy tak naprawdę jesteś w energii libido? Czy jesteś w energii, gdzie się świetnie realizujesz, spełniasz, żyjesz takim życiem, jakim chcesz? To powiem Ci, że zawsze masz wybór. Możesz przetransformować swoją energię mortido na energię libido. Bo wszystko zaczyna się od podjęcia decyzji. Ja tą decyzję podjęłam i jestem w energii libido każdego dnia. Ale nie zawsze tak było. Byłam po tej ciemnej stronie mocy. Ale wiem, że to wszystko można zmienić. Można zmienić, przetransformować, ale zaczyna się zawsze od podjęcia decyzji. Bo jeżeli ty podejmiesz decyzję, że chcesz zacząć żyć inaczej, że chcesz pobudzić tą swoją duchową śmierć, to tak naprawdę możesz zacząć tak żyć. Decyzja jest najważniejsza. A później, jeżeli podejmiesz decyzję, to wszystkie inne rzeczy zaczną się układać. Spotkasz osoby, które zaczną cię ciągnąć do góry. Trafisz odpowiednie książki, filmy, ale przede wszystkim też zaczną się pojawiać w twoim życiu pewne okoliczności, które wcześniej były, ale ty po prostu nie zwracałeś uwagi, bo byłeś w energii mortido, czyli tak naprawdę nic ci się nie chciało i nie miałeś takiej wewnętrznej nadziei, siły, wiary, że coś się może zmienić. Ale tutaj masz gwarancję, moją gwarancję, że może się wszystko zmienić. Jeżeli chcesz przetransformować swoją energię mortido na libido, to zacznij od podjęcia decyzji. Podejmij tę decyzję dla siebie, że tak naprawdę chcesz pobudzić się, chcesz obudzić się do życia, chcesz realizować swoje pasje, spełniać marzenia, wszystko. I wtedy zauważysz, że twoje życie zacznie się zmieniać. Zaczniesz transformować tą swoją energię, bo wszystko jest energią. Jeżeli ty masz duży poziom energii, to wszystko w twoim życiu zaczyna się pojawiać. Pamiętaj, możesz, zacznij od podjęcia decyzji.